Witam Was serdecznie. Na dzisiejszej recenzji chciałbym zaprezentować Wam parownik, który występował już w recenzji na naszym kanale, w różnych recenzjach, w dwóch chyba, bodajże, jak się nie mylę. No nieważne, w każdym razie będzie to Vision Victory. Tak się prezentuje. Jest to parownik górnogrzałkowy o pojemności 2 ml. Ma on dość unikalną konstrukcję. Zacznę może od samej budowy. Ustnik oraz podstawa są metalowe. Baniaczek jest plastikowy. Tu jest przedziałeczka 2 ml. Jest w pełni rozbieralny, czyli ustnik możemy kulturalnie odkręcić. Mamy grzałeczkę. Grzałeczka jest trochę dłuższa niż od zwykłej CE5. Jest to tak, już wiem, już sobie wspomniałem, jednak jest podobna konstrukcja. W kraju recenzował Wolisz V1. Plastikowy baniaczek, robiony zapewne z akrylu, 2 ml. No i podstawa wraz z grzałką. Grzałeczka przedłużana. Silikonik można ściągnąć, jest długi. Grzałeczka jest głęboko, jest to pojedyncza grzałka, ale można również kupić grzałkę podwójną do tego parownika. No na pewno jest większa, bo widać nawet, że trzpień jest trochę dłuższy. No i podstawa. No, w każdym bądź razie to parownik górnogrzałkowy, grzałka 1,8 ohma. I powiem, że sprawuje się bardzo ładnie, co za chwilę będziecie mogli zauważyć, zauważyliście również w poprzednich recenzjach. Ten parownik strasznie dużo pije liquidu, przez co mamy duże chmury, no ale niestety trochę szybciej ucieka nam płyn. Zalejemy sobie liquidem. Oczywiście, no można powiedzieć, że po ściance lejemy, nie ma znaczenia. Lejemy do wysokości wkręcenia gwintu grzałki. <clears throat> Zakręcamy. Nakładamy bateryjkę. Bardzo ładnie komponuje się z Visionem 1300. No wiadomo, Vision z Visionem, tak jak matka z ojcem.
Ładnie smaży. Więc zobaczmy. Kopci naprawdę sycie. Ja chciałem powrócić do parowników górnogrzałkowych. Dlatego chłopaki z New 7 Smoke'a doradzili mi ten parowniczek, żeby nie wracać do CE5. No wiadomo, kiedyś się wróci, bo jednak to od tego już zaczynało tak naprawdę. <clears throat> I powiem tak. Bardzo ładnie wygląda. Bardzo wygodnie się z niego wapuje. Nie jest drogi. Świetnie komponuje się na przykład ze srebrnymi bateriami. Jest unikatowy tak naprawdę, bo to chyba właśnie Vision Victory jako pierwszy tą konstrukcję wykonał. Oczywiście zaletą i wadą jest metalowy ustnik. Zaletą, że po prostu ładnie wygląda, fajnie się trzyma, nie połamie się. No a wadą jest to, że w zimę podczas wapowania na świeżym powietrzu ustnik może się troszkę przyklejać do ust, tak jak miałem to w przypadku Protanka dwójki, <clears throat> że siedziałem sobie, wapowałem na mrozie i niestety mi się kleiło do ust ten ustnik, ale powiem Wam, że naprawdę jestem zadowolony. Ciężko było mi się przerzucić z dolnej grzałki na górną, lecz no, na pewno nie jest to niewykonalne. Przechodząc do oceny. <clears throat> Stosunek jakości do ceny tego parownika na pewno szóstka, bo on tam waha się w granicach 20-25 zł, więc naprawdę jest to bardzo, bardzo przyzwoita cena jak na taki parownik o takiej jakości. Wykonanie też jest super, nie ma tutaj żadnych niedociągnięć, niedoróbek. Są jakieś ładne tutaj elementy, takie karbowane, żłobienia. Tutaj mamy jeszcze tutaj taki wysoki dość pierścień, więc naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Nie wiem, czy są jakieś inne kolory tych baniaczków. Jeśli by były, byłoby naprawdę bardzo fajnie, choć myślę, że jakby był jakiś kolor typu czerwony, to słabo by się komponowało to z jakąkolwiek baterią. Gdyż srebrny, czerwony, srebrny, no byłoby trochę lipnie. Ale jestem zadowolony z tego parownika, więc ogólna ocena to będzie, no, damy 5,5 na 6. Dlaczego? Dlatego, że jest tutaj pojedyncza grzałka.
I strasznie pije płynu. Strasznie chla liquid. Chla tyle samo, może nawet więcej niż podwójna dolna grzałka w aerotanku. Więc jest tak, to coś jest tutaj nie tak. Nie mówię, że to jest źle, no ale w każdym bądź razie jak na jednozwojową, jedną grzałkę, pojedynczą grzałkę, trochę ten liquid jednak za szybko leci. No i co? Ogólna ocena to, tak jak mówiłem, 5,5. Myślę, że każdy będzie zadowolony z tego parownika. Naprawdę bardzo fajnie z niego się wapuje. Chmurki idą potężne, więc dla fanów, którzy lubią duże chmurki, naprawdę będzie dobry. Dla osób, które palą wciąż na górnych grzałkach, radzę, doradzam, żebyście spróbowali właśnie tego. Z dolnej grzałki na górną trochę ciężko się przerzucić, wiem to po sobie, ale to już naprawdę kwestia gustu, każdy ma inaczej. Cóż, to by było na tyle, pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam na kanał, na YouTube'a, na Facebooka i do sklepu. I to by było na tyle, żegnam się z Wami, trzymajcie się i do następnego odcinka.